Gwarkowie. All I want for Christmas is you. Pomimo planów, które dotyczyły innego miejsca, pozostaliśmy przy starej lokalizacji, która okazała się świetnym miejscem do nagrania tego filmu. Nie chcieliśmy całkowicie zacierać historii między zeszłorocznym filmem, więc wykorzystaliśmy kilka motywów łączących te obydwa filmy. Największym wrogiem tego projektu był dla nas czas, którym dysponowaliśmy na realizację naszych ujęć, które rozłożyły się na dwie części dnia. Pierwszy przebitkowy, drugi w grupie około stu pięćdziesięciu osób z całego zespołu, w której kluczowe ujęcia grały niecierpliwe dzieciaczki oraz wyjątkowo ich rodzice. Cieszymy się, że możemy brać udział w tak ciekawych projektach i mamy nadzieję, że sprawiają one Wam radość tak jak nam. Dzięki, że jesteście z nami. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się teledysk, a my dziękujemy, że jesteście razem z nami i tworzycie ten wyjątkowy projekt. Wesołych świąt!